<laughs> Witajcie kochani w ten piękny czwartkowy dzień. Jadę sobie po narzędzia odebrać. Tak jak mówiłem, gwintownik do twarożka jest potrzebny. Ale kilka słów, co w najbliższych dniach. W najbliższych dniach ogólnie to bardzo wam dziękuję za to, że kanał cieszy się tak ogromną popularnością. W sensie jest niesamowite. Prawie 5 do 10 tysięcy wyświetleń tych moich wypocin, <laughs> tych moich prób pokazania czegoś, jak powinno się pewne rzeczy robić w tym kraju, jak powinno się składać silniki. Nie każdy musi się z tym zgadzać. Ja też się z wieloma mechanikami, z wieloma osobami nie zgadzam. <laughs> Jednakże nie będę rozstrzygał tego, kto ma rację. Robię to od wielu lat, 21 lat się tym zajmuję. Mam wyrobione pewne standardy, mam przerobione różne scenariusze, różne historie, różne sposoby obróbek. <clears throat> Przejrzałem czeluścia internetu, przegadałem na różnych targach międzynarodowych, łącznie z Szanghajem, Frankfurtem, z wieloma ludźmi, którzy się zajmują tą branżą od lat, budują jeden z najmocniejszych silników na świecie i wybrałem złoty środek pomiędzy tym, co jesteśmy w stanie wykonać w tym kraju, czy w Polsce, bo też jesteśmy ograniczeni, ponieważ jest wiele maszyn, których w Polsce nie ma i myślę, że szybko nie będzie. Są potwornie drogie, a usługa z takiej maszyny kosztowałaby krocie i nikt by pewnie za to nie zapłacił. Ale nad kilkoma nowościami pracuję w firmie razem z Arturem wspólnie i myślę, że na dniach, no myślę, że potrzebujemy ze 2-3 miesiące, gdzie bardzo mocno zszokujecie się tym, co u nas się pojawi. Będzie to mega, mega sprzęt i będzie to pewnego rodzaju rewolucja w tym kraju. Natomiast do brzegu. O czym ten odcinek? Odcinek o tym, że jakiś czas temu trafił do nas Golf GTI Filipa, jeżeli dobrze pamiętam imię, jeżeli przekręciłem, to bardzo przepraszam. Filip, młody człowiek, świeżo po ślubie, bardzo długo szukał swojej perełki. Golf GTI 2.0 TSI w manualu. Takie auto sobie wymarzył. Miał ten niefart, że trafił jak zwykle, praktycznie prawie jak zwykle, na nieuczciwego handlarza. Słuchajcie, historia w Szwajcarii samochodu się teoretycznie rewelacyjna. No po prostu wszystko zrobione w ASO, zapisy w historii auta w autoryzowanej stacji są, posprawdzałem to wszystko, więc teoretycznie auto powinno być igła, jednakże no nie jest igła.
Materiał z rozbierania tego silnika na pewno możecie znaleźć na naszym kanale na YouTubie. Widać tam masę, masę elementów. Ja jeszcze będę robił bardziej szczegółową relację i omówienie tych elementów, dlaczego ich nie wykorzystaliśmy, co się z tym stało. Ja obiecałem Filipowi, że ponieważ on nie dysponuje taką gotówką, ażebyśmy mogli przeprowadzić ten remont tak jak go zawsze robię w firmie, czyli jak gdyby no zarabiam na tym pieniądze, no bo nie ukrywajmy, nie prowadzę serwisu i warsztatu, inwestując ogromne pieniądze w jego rozwój, w technologię, w nowe maszyny i tak dalej, i tak dalej. No nie prowadzę tego charytatywnie, tylko prowadzimy to po to, żeby zarabiać pieniądze. Ale stwierdziłem jedno. W tym przypadku Filipa zrobię to. Zrobię to, zrobię ten silnik, pomogę mu. On ma budżet w kwocie X, który jest, to są 2/3 budżetu tak naprawdę, który jest potrzebny, a ja spróbuję to zrobić tak, żeby niewiele zabrakło. Naprawdę niewiele do tego budżetu zabraknie, mam nadzieję, ale wszystko zależy od wielu czynników. Czy uda nam się pewne elementy wykorzystać. W tej chwili mamy połowę silnika w obróbkach. Walczymy o to, żeby miałem kilka głowic. Jeszcze mam głowicę mojej produkcji z Chin, która przyjechała, tylko mam taką jedną głowicę pokazową. Może się uda ją uratować. Ona jeździła z nami gdzieś tam na pokazy, na jakieś targi i tak dalej. Ona nie jest perfekcyjnie zrobiona, ale uda się pewnie ją zrobić na perfekto, więc jeżeli będziemy w stanie ją wykorzystać, tą głowicę, no to odpada prawie 10 tysięcy złotych kosztów. Więc jeżeli ją wykorzystamy, przerobimy. Oczywiście no, za obróbki, za wszystko muszę zapłacić. To nie jest tak, że ktoś mi to zrobi za darmo, tylko no, firma zewnętrzna. Może chłopaki się uśmiechną do mnie i dadzą mi, nie wiem, rabat 50% na przykład, ale na pewno nie będzie tak, że to będzie za darmo. Więc zrobimy ten silnik, zrobimy z tego materiał. Niestety, Filip, musisz się uzbroić w cierpliwość, bo to nie będzie chwila, moment, z racji tego, że no muszę <laughs> przekopać jeszcze czeluścia naszego magazynu, żeby kilka rzeczy odkopać stamtąd. Ale zrobimy go na nowych częściach, obrobimy go w sposób właściwy, zrobię z tego dużą relację, poruszę tam też wiele aspektów związanych z różnymi kwestiami, jak obróbka bloku, bo to jest taki dosyć ciekawy case, który wiele mechaników pomija. Jest kilku ludzi w internecie, którzy Robią różne ciekawe filmy. Ostatnio profesor Chris wrzucił u siebie taki filmik, który mi się rzucił mimochodem wieczorem, jak przeglądałem sobie czeluścia internetu, szukałem jakiejś kolejnej maszyny do firmy. No i rzucił mi się filmik, który jest zatytułowany Kupiłem silnik z internetu i będziemy go weryfikować. I to jest właśnie prawda o remontach silników TFSI za 12 tysięcy złotych czy za 10 tysięcy złotych. To jest prawda o tym, jak ludzie są nabijani w butelkę i jak wierzą w uczciwość ludzi, którzy pracują za darmo. Słuchajcie, remont silnika za 4000 złotych, gdzie prawidłowe obróbki silnika, prawidłowe obróbki, w zależności od jakości maszyn, doświadczenia, sposobu wykonania, jakości spasowania, jakości honu i tak dalej, i tak dalej, maszyny, którą obrabiacie gniazda zaworowe, no bo można obrabiać maszyną starą sprzed 30 lat, ona też coś tam obrobi, a można to robić na maszynie CNC. Dwa różne standardy. Dwa różne standardy. Uwierzcie mi, że różnica jest kosmiczna. Żywotność tego jest kosmiczna versus jednego versus drugiego. Kwestia docierania zaworów, inne kwestie, które będę chciał poruszyć w wielu materiałach związanych z tym, co będziemy robili z tym silnikiem, na pewno się pokażą. Także Filip, trzymaj kciuki. <laughs> Ja zobowiązuję się tutaj publicznie, na forum publicznym, że ty wyjedziesz ode mnie z firmy tym samochodem o własnych siłach. Finanse jakoś dogramy, dopniemy to na pewno. Nie zostawię cię na lodzie, bo jesteś mega fajnym gościem, a ja lubię takich szczerych, pozytywnych ludzi, którzy od A do Z. Aha, jeszcze jedno. Filip jest pierwszym człowiekiem, który zadzwonił do mnie i powiedział mi: słuchaj, oglądałem film twój na YouTubie i chcę u ciebie sprawdzić mój samochód i go naprawić, bo dzieją się dantejskie sceny. Fajnie. To było super i też dzięki temu obiecałem, że zrobię wszystko, żeby ci pomóc. I pomogę. Pomogę. Poczekasz chwilę na twój samochód. Podejrzewam, że do świąt się nie wyrobimy. Nie damy rady raczej. Będzie to raczej niemożliwe. Ale zrobię wszystko, ażebyś mógł tym autem dalej się cieszyć i jeździć o własnych siłach, bo jeszcze masz, chłopaku, kredyt na ten samochód, co już jest w ogóle przerażające, bo musisz ten kredyt spłacić, naprawić go. Masakra. Po prostu masakra. Takich ludzi, handlarzy, naprawdę nie wiem, co bym z nimi robił. Na pewno nic miłego. Zdecydowanie, bo ludzie zapożyczają się, biorą ogromne pieniądze, kupują auta marzeń i co się dzieje wtedy?
Klapa. Niespodzianka. Filip się pocieszył tym samochodem rok. Po roku się rozpadł. Zrobiony był tragicznie, na najtańszych komponentach, na chińskim rozrządzie, <laughs> na milionie rzeczy, które kompletnie nie były zrobione prawidłowo, tak jak powinny być. I finalnie to wszystko się rozpadło. Dobra. A co w najbliższych dniach jeszcze dodatkowo? CYRB. Dzisiaj go kończę. Składam rozrząd do końca, montuję karter wałków, składam wszystko do kupy. Na dniach się pojawią kolejne te filmiki, bo naprawdę nie mam czasu tego w jakikolwiek sposób obrabiać, składać. Doba się zaczęła robić zbyt krótka. Robię to sam, własnoręcznie, więc uczę się tego. To jest dla mnie <laughs> trochę czarna magia, ale robię postępy. Coś tam się ciekawego może za chwilę uda z tego zrobić. Brak sprzętu, coś tam próbujemy skompletować, żeby jakość tych filmów była troszeczkę lepsza. Złożymy to, włożymy to do auta. Pewnie dzisiaj zaczniemy wkładać ten silnik do samochodu. Może <laughs> przy dobrych sprzyjających wiatrach, jakbyśmy wszystko mieli, by się udało jutro go poskładać i uruchomić, zrobić pierwsze odpalenie, tak żeby w przyszłym tygodniu ten samochód już oddać. Tuareg, który czeka na części, no, zniecierpliwieni właściciele, ja wiem, ja wszystko rozumiem, ale naprawdę ja robię wszystko najszybciej, jak się tylko da. Nie przepuszczę żadnej rzeczy, żebyśmy mogli to przyspieszyć. Nie złożymy nic wcześniej, nic później, ponieważ elementy, które w tym silniku 3.0 TDI w tej chwili składamy, są jak klocki Lego. Jeżeli nie włożysz jednego klocka, nie włożysz go później. Nie ma opcji. Musi być wszystko poskładane krok po kroku. Wiecie, przepustnica, układ dolotowy moczył się w ultradźwiękach prawie 48 godzin. 48 godzin hetaliśmy to wszystko, żeby to odmoczyć. Tam było tyle nagaru. Wszystkie zawory EGR-u, wszystko zostało poczyszczone, wyczyszczone, klapa gasząca do lotu. Wszystko, co mogliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Oczywiście w zakresie zleconych prac do nas, tak? Czekamy na turbosprężarkę z regeneracji. Obiecali mi chłopaki, że czwartek będę ją miał u siebie wieczorem lub w piątek rano, więc <laughs> się piątek rano. I co? I lecimy dalej ogniem. Poskładamy to, bo już na nas czekają kolejne samochody. W planie silników do poskładania, słuchajcie, Volvo Penta, to będzie też materiał niedługo z motorówki. Mamy do poskładania, do skończenia CYRB, który właśnie go kończę. Mamy silnik CJEB, CDHB silnik, który będzie na handel. Ktoś będzie mógł go od nas kupić. Będzie złożony blok cały kompletnie.
Kolejny, drugi silnik CJEB, który czeka w kolejności do składania. Kolejny motor to jest TTK CDL do poskładania. Jest w obróbkach w tej chwili, on się w tej chwili kończy obrabiać, więc pewnie w kolejności do składania wpadnie jeden z pierwszych. No i finalnie <laughs> będzie w końcu składany silnik z mojego demo, gdzie są zrobione w tej chwili... O, powiem wam, co jest zrobione? Nie, dobra, nie powiem wam, co jest zrobione, ale jest tam nagrzebane grubo. Zobaczymy, czy to zadziała. Blok leży rok czasu na półce. Dlaczego? Bo sezonuje żeliwo. Są zrobione żeliwne cylindry zgodnie z moim pomysłem, czyli żeliwne cylindry razem z radiatorami, żeby było dodatkowe chłodzenie cylindrów, dodatkowy odbiór ciepła. Natomiast no one musiały odleżeć swoje, gdyż żeliwo powinno po takiej operacji, po takiej obróbce rok czasu poleżeć na półce i pracować zimno, ciepło, zimno, ciepło, żeby się w cudzysłowie hartowało. Więc rok minął, zaczynam za chwilę obróbki, będziemy go spasowywać. To jest projekt, który jest na spokojnie realizowany przeze mnie, tu nie ma żadnego ciśnienia, ale ponieważ wystawiłem A5 do sprzedania, <laughs> nikt jej nie chciał, nikt nie potrafi liczyć pieniędzy, bo wystawiłem ją za bezcen tak naprawdę. Wszystko, co tam jest władowane w to auto, to kwotę, którą napisałem, którą chciałem za to auto, to był bezcen, to była 1/3, 1/4 tego, co jest władowane w ten samochód, ale teraz ją zrobię. Zrobię ją, no i wróci jako demówka z powrotem do firmy i będzie sobie gdzieś jeździła. Porobimy dużo ciekawych rzeczy też w środku, jakichś mocowań, nie mocowań, poprzenoszę wszystko, poprzerabiam. Choć jak zwykle nigdy nie było czasu, ale zobaczymy, może przez zimę się uda coś zrobić. Także bądźcie z nami, sorry za tyle pierdzielenia. Filip, będzie dobrze, możesz być tego spokojny. Ogarniemy wszystko, zrobimy. Życzę Wam miłego, ciepłego dnia. Jesteśmy w kontakcie, realizujemy krok po kroku, wszystko, idziemy do przodu. Macie ochotę, przyjeżdżajcie, zaglądajcie, pomogę, odpowiem, podpowiem. Jeżeli będę w stanie tylko być pomocny, dlaczego nie? Bądźcie z nami, korzystajcie z naszych usług, zasubskrybujcie kanał, polajkujcie, cokolwiek zróbcie, tak żebyśmy mogli budować tą naszą społeczność dalej, żeby było miło i ciepło. Także dzięki serdeczne jeszcze raz.